Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA dwadzieścia. Dzisiaj paczuszki, trafiłem kartę Scream, trafiłem kartę Scream na streamie w sobotę bodajże. Zobaczycie na końcu, jaką bardzo drogą, bardzo dobrą mam ją w składzie, trzymam ją, nie będę jej na razie sprzedawał, także yy, dziś może to jeszcze pobijemy. Mam dziś parę paczek do otworzenia. E, kilka za, y, za S B C, które robiłem sobie dzisiaj rano, ale mam też FIFA Pointsy na paczuszki tutaj, proszę Państwa, paczki promocyjne, które też sobie otworzymy. Więc żeby dużo nie gadać głupot, zacznijmy sobie otwieranie tych paczuszek. Zacznijmy od paczki dwóch rzadkich piłkarzy, ponieważ to jest taka chyba jedyna paczka, której szczerze pewnie nic nie będzie. No i tak też myślałem. Nul, tak zwany nul. Mukiele. Dobrze, że nie Mukielele. Bo Makelele. O, Makelele było fajne. To są akurat chyba niewymienne karty. Tak, to są niewymienne paczuszki niestety. Także tu już lecimy z wymiennymi, z wymiennymi. Pierwsze otworzymy tą. Derek tam, a nie wiem ilu nawet, co mnie to tam interesuje. Na ja poczekam na mega paczki. A tu coś czyżby? Nie. Tylko rzadka karta, także lecimy dalej z opening. A Keita, nie wiem, to, to jest akurat dobry traf, ja go mam w sumie. Sprzedam, spieniężę. No i, no i dobra, no i wszystko na listę transferową. Lato mi się trafił ikona polska, Wariat jeden. No dobra, no. Lecimy dalej. Yy, rzadkich zawodników, znaczy rzadkich, nie rzadkich zawodników, rzadkich zawodników, ja już znam rzadkich zawodników, bo tam jest dwunastu rzadkich, to, to mnie cieszy. I tu coś tak nic. <laughs> No. Niestety jest to L O Ismail. Yy, no, co tu dużo mówić, miało być dobrze, jest jak zwykle, czyli bardzo źle. E, aha, to jest wymienna. Ta dwunastu rzadkich jest niewymienna. Tak. Dobre. Ok, jedziemy dalej. I teraz to jest paczuszka. Może zostawimy sobie ją na koniec. Otworzymy sobie pierwsze, tak, dwie paczki T. I potem mam zamiar otworzyć jedną paczkę jeszcze, mm, no, tą y, z samymi piłkarzami. Także patrzymy tu i są ekrany minimum, nie wiem co tam więcej. Yy, prawy pomocnik Cuadrado. No i to jest dobry traf. Karta osiem trzy, na pewno jest coś warty, wiadomo, Juve dziewięćdziesiąt jeden tempa, bardzo dobrze, bardzo fajne trafienie. Także hu.
Ile jest warty Cuadrado? Sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy. No dobra, troszkę jest. Fraser też jest warty, ja go posiadałem wcześniej. No dobra, nie jest nic nie warty. Ja sobie zbieram teraz na Mendiego. Yy, to na ten. O, trafiłem ikonę Hernana Crespo. No i pięknie, no i cacy, no i wspaniale. I na Quicksell. Ja jestem tak bogaty, że no niestety quickselluję tego typu rzeczy. Nie jest to ważne. To sobie tutaj S P, O, tu S P. Kurde, mi potrzeba innego. O, tutaj Chamberlain. Fajnie. Szwajcaria. Piłkę sobie zostawimy. Kolekcjonuję piłki. Ja wiele rzeczy kolekcjonuję. Dobra. I jedziemy teraz z kolejną paczuszką. Może tu będzie coś lepiej. Jakby tak teraz się trafił Scream. Pobilibyśmy może tego Screama, którego trafiłem, ale to dowiecie się na końcu y, odcinka. Ja wam nie powiem, jakiego trafiłem. Przynajmniej jak na razie. Tam jest oczywiście ze streama nagranie, jest reakcja moja i Kuby, z którym wtedy streamowaliśmy, ponieważ graliśmy w futchampions. A propos futchampions, zostaje mi trzy mecze. Walczę o Golda dwa? dwa, tak, o Golda dwa. Niestety wczoraj szło bardzo dobrze e, na streamie. Kto był, to widział. E, ale no, Gold jeden jeszcze nie jest... E, nie, nie jestem tak dobry w tą grę, żeby tego Golda jeden już wbić. Ale wszystko po kolei, uczymy się, uczymy, jest coraz lepiej, widać to już po meczach, po tym wszystkim, jak się tam wbija gdzieś. I dostała ta jedna paczuszka, otworzymy sobie tą, idealnie trzysta pięćdziesiąt FIFA pointsów. I tu pewnie będzie nic. A może będzie coś, ale mamy jeszcze paczkę rzadkich zawodników. I tu nie ma nic. Oczywiście, po co by miało cokolwiek być w tej paczce, jak przecież może nie być nic. Vrsaljko. Powiem ci tak. Nie. Wedes, tak, Schmelzer. No kiedyś to bym się cieszył z tego Schmelzera, ale teraz to niestety się nie cieszę. I dostała ostatnia paczuszka. Ostatnia paczuszka na dziś, a potem puszczam wam nagranie z, prawda, streama sobotniego bodajże. Nie jestem pewien, czy to było w sobotę, czy w piątek. Chyba w sobotę. Chyba w sobotę. I to była chyba pierwsza paczka, którą... Nie, druga paczka, którą otwarłem i miałem już screama i to dobrego. A zobaczymy, co będzie w tej. To są niewymienne, więc tu nic nie zarobię. No chyba, że będzie jakiś duplikat. Ale w niej chyba, no coś jest. Ale teraz pytanie, co jest to na Francja? S P? Fire? Tolisso? A. Szkoda, no bo tak to bym zarobił, a no co mi z tego Tolisso? Bauman. No nic, tu nie ma fajnego duplikatu też żadnego. No do S B C będą, no, no co, co z nimi więcej zrobię? Nic z nimi więcej nie zrobię. Tych pewnie wymienię od razu na dwóch rzadkich piłkarzy, a, a reszta no. Dobra. Czyli niestety nie pobiliśmy e, trafienia sobotniego, ale trochę zarobiliśmy z dwadzieścia tysięcy.
I teraz zapraszam was już do nagrania ze streama, w którym trafiłem kartę Scream, bardzo dobrą, bardzo mocną. Także zapraszam, ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.
A w którejś FIFA on był taki O P strasznie.
Dobra, cyk. I hopie, przedostatnia paczka. To, to, to będzie walkout Scream. No jeden Scream. Są ekrany. Jest coś. Scream. <laughs> Brazylia? L P? Everton?
Everton? Richarlison?
Tak. Nie, Bernard. Ale to nie jest.
Ty!
A co to jest not found? <laughs>
<laughs>
Ej, ale co to jest not found?
Ty, ale dobrą ma kartę.
On jest w tym? Gdzie, to, gdzie to było? Gdzie tego w ogóle nie widziałem? No no jest. Najgorsza jaka może być.
Ale dobrą ma kartę.
To są dobre paczki, temu je chcę otwierać. Ty, może tam coś jeszcze być. To jeszcze nie jest tak, że tam jest tylko ten, bo ta jest po prostu przed wszystkimi i tu jest. I to dużo. I to dużo. Bo ten dziad jest warty nic, ale tyle co Quixel, ale Hazard jest warty chyba z dziesięć, no nie wiem. A Bernard not found? Ale ej, podziwię.
Daj porównaj C D.
No już daj. O! <laughs> dwieście koła! <laughs> Ale to jest... Bo wy, jemu urosną jeszcze chyba staty. Jak będzie Halloween. Ja pitole dwieście koła. To jest druga moja najdroższa karta w tym sezonie. Dobra.
No ale teraz jest pytanie.
Czyli wyjdziecie na listę transferową.
No ale teraz jest pytanie.
Jakie?
Czy go wkładamy do składu, czy...
No co, czemu? Przecież nie będziemy go sprzedawać.